Cześć! Pamiętacie, jak mówiłem, że w centrum naszej galaktyki jest wielka czarna dziura? Nawet się wtedy pomyliłem, nazywając ją koziorożcem, a tak naprawdę Sagittarius oznacza strzelec. Ale w tym odcinku powiemy sobie więcej o czarnych dziurach, które są jednymi z najbardziej tajemniczych, niezwykłych, a dla niektórych strasznych rzeczy w naszym wszechświecie. Kiedy ja chodziłem do przedszkola, czarne dziury były teorią. To znaczy, że naukowcy uważali, że one istnieją, ale nikt nigdy żadnej nie widział. Jakiś czas temu to się zmieniło, bo wpadli na pomysł, że połączą dużo radioteleskopów, które są na Ziemi, w tak jakby jeden super radioteleskop. Najpierw chcieli obserwować głównie czarną dziurę w środku naszej galaktyki, ale udało im się zrobić zdjęcie czarnej dziury, która była bardzo, bardzo daleko od nas, ale była też bardzo, bardzo, bardzo duża. I to, co widzicie za mną, jest to pierwsze zdjęcie czarnej dziury. Teraz już nawet wiemy, jak w przybliżeniu taka czarna dziura wygląda. Na tym zdjęciu jest bardzo rozmazana, prawda? No cóż, i tak fajnie, że udało się je zrobić. Ale może pokażę Wam, jak według naukowców taka, taka czarna dziura wyglądałaby, gdybyśmy byli blisko niej i lepiej ją widzieli. Hm. Czarne dziury same z siebie nie świecą. Jak nazwa wskazuje, są czarne. Ale to, co widzicie dookoła niej, jest to materia, która tak bardzo pędzi w stronę czarnej dziury, tak szybko jest przez nią wchłaniana, że zaraz zanim wpadnie, robi się bardzo, bardzo gorąca. Ale czego trzeba do powstania czarnej dziury? Otóż do powstania czarnej dziury potrzebna jest bardzo duża gwiazda. Gwiazda większa od naszego Słońca. I ta gwiazda musi umrzeć. A, w, a umierając, wybucha. Jest to tak zwana eksplozja supernowej. I po, bardzo du- i, i po śmierci bardzo dużych gwiazd, które są też bardzo, bardzo ciężkie, powstają właśnie czarne dziury. Czarne dziury nazywają się tak, bo są bardzo, bardzo, hmm, można powiedzieć, ciężkie i przyciągają wszystko do siebie i to wchłaniają.
Czarna dziura potrafi wchłonąć wszystko, też światło. Dlatego właśnie pozostaje czarna. Czarna dziura czasem potrafi wchłonąć nawet rzeczy o wiele, wiele, wiele większe od siebie, jak na przykład pobliskie gwiazdy, jeśli te znajdą się obok niej. Widzicie tutaj na przykład za mną właśnie czarną dziurę, która pożywia się pobliską gwiazdą. Tu kolejny obrazek, oczywiście nie jest to zdjęcie, tylko tak sobie ktoś wyobrażał, że może to wyglądać. Hm. Dużo osób zastanawia się na przykład, co by było, gdybyśmy znaleźli się cza- blisko czarnej dziury. Jakby to mogło wyglądać, gdyby ona nas wciągnęła? Powiem wam, że lepiej być wciąganym na przykład przez dużą czarną dziurę niż małą czarną dziurę. Dlatego, że gdybyśmy byli wciągani przez małą czarną dziurę, ta mała czarna dziura zrobiłaby z nas spaghetti, czyli rozerwała nas kawałki i wciągnęła jako taki sznureczek kawałków, czy też nawet już dalej atomów. Za to duża czarna dziura, wciągając nas, pozwoliłaby nam przekroczyć swój horyzont zdarzeń. Ale mam dla was coś specjalnego. Pokażę wam, jak naukowcy wymyślili i zrobili, jak to by było być, jak to byłoby być wciągniętym przez czarną dziurę. A więc spójrzcie, ale nie musicie się bać, to tylko film.
Jak? Nie przestraszyliście się? Powiem wam, że czarnych dziur nie należy się obawiać. Żadnej nie ma blisko nas i żadnej blisko nas nie będzie. Są to bardzo ciekawe obiekty, ale też bardzo dalekie. Przez to też trudniej nam je badać. Dlatego też może są dla nas tak ciekawe. W następnym filmiku powiemy sobie o kwazarach. Do zobaczenia! Hej!